Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, start. Górka. Górka i jeden, prawo i trzy, lewo. Cztery, lewo. dziewięćdziesiąt stopni, prawo, nie tnij, ogrodzenie. Jeden, lewo. Cztery, prawo. Długi, pięć, lewo, zać, górka. Dziury. Jeden, prawo. Jeden, lewo, górka i dziewięćdziesiąt stopni, prawo. dziewięćdziesiąt stopni, lewo. Uwaga, skarpa. Długi, trzy, prawo, zać, nie tnij. Jeden, lewo. Górka. Górka i jeden, lewo. Jeden, prawo i jeden, lewo i dwa, prawo, otwarty. Jeden, prawo, trzy, prawo, nie tnij i jeden, lewo i jeden, prawo, nie tnij i jeden, lewo i pięć, prawo, hopa. Cztery, lewo, górka i długi, dwa, lewo. Długi, cztery, prawo. Hopa, hopa. Trzy, prawo i dwa, lewo. Długi, dwa, lewo, zać i trzy, lewo i cztery, lewo. Dwa, lewo. dziewięćdziesiąt stopni, prawo. dziewięćdziesiąt stopni, prawo. Górka i jeden, lewo. Ostrożnie, woda. Dwa, lewo. Meta.
pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, start. Hopa. Hopa i trzy, prawo. Uwaga, dziewięćdziesiąt stopni, lewo. dziewięćdziesiąt stopni, lewo, nie tnij, rów. Górka i jeden, prawo. dwa, lewo, nie tnij, rów. trzy, prawo, zać. dziewięćdziesiąt stopni, prawo. trzy, prawo. jeden, lewo, uwaga, rów, górka i dwa, prawo i jeden, lewo. Uwaga, pięć, lewo, zać. jeden, prawo i jeden, lewo. dwa, lewo. Górka i jeden, prawo. Górka i długi, nawrót, prawo, uwaga, skały. cztery, lewo i długi, pięć, prawo. dwa, lewo i trzy, prawo. Długi, cztery, lewo. trzy, prawo. trzy, lewo, nie tnij. Górka. jeden, lewo, górka. dwa, lewo. dwa, prawo, uwaga, skarpa. Przez most. Długi, trzy, lewo. Górka i jeden, prawo, cztery, prawo i dziewięćdziesiąt stopni, lewo. jeden, prawo. Długi, trzy, lewo. trzy, prawo, uwaga, skarpa. jeden, lewo i dwa, prawo. cztery, prawo, górka. pięć, prawo, uwaga, skarpa. jeden, prawo. Górka i trzy, lewo, uwaga, skarpa. dwa, prawo. trzy, lewo. pięć, prawo, twardy i dwa, prawo. trzy, lewo. dwa, prawo. Długi, trzy, lewo, zać i cztery, lewo. Ostry nawrót, prawo. Meta. Dobrze pojechałeś.